Siemanko wszystkim, z tej strony Seba i witam was w, no tak jakby w drugiej serii, no w pierwszej serii z gry Minecraft na trybie jednoosobowym. Stwórzmy sobie świat, przygody. Robię to drugi raz, bo tamten świat niestety mi się, nie wiem, jakoś usunął. Struktury ok, typ świata domyślnie zezwalaj na kody wyłączone, bonusowa skrzynia, a włączmy sobie gotowa i stwórz nowy świat. Z czym trafimy? Generowanie terenu. Tajemniczo. No bez jaj. Gdzie ta skrzynia? O, tutaj. Słodko. Otwieramy. Mam tak kilofy, kilofy, patyki, chlebek to. Dobra. Ale coś się mi zlagowało. Skrzynię sobie weźmiemy. Pokopiemy sobie od razu tak na szybko. I będzie gitara. Hmm. Eee, wpadłem gdzieś w dziurę. Bez skojarzeń. Eee, dobra. Kopiemy sobie torczem. Uhu. No ale nie ma owijania w bawełnę. Musimy wytopić cobblestone'a. Więc tak, bierz mi kilofa do ręki i kopiewa, kopiewa, kopiewa. Dawaj, tak kopiemy to. O, tak. Kopiemy, kopiemy. O, dobra. Jezu, jak ja dawno w tego Minecrafta nie grałem. O, słyszę nietoperze, słodko. Dobra, dwadzieścia wystarczy. dwadzieścia mamy. Teraz turbo. Na. Dobra, mniejsza z tym. Na. Yy, mamy drewno. Mhm, tak. Dobra, robimy sobie tak. Patyki mam, dobra. Hop. Sobie od razu zrobię może łopatę. I tak na wszelki wypadek miecz. <laughs> Bo wiecie, no. E, zawsze trzeba być ostrożnym. Kilofy to mam. Dobra. Miecz tutaj, to tak i to tak. Troszeczkę sobie drewna pozbieramy.
<sighs> Nie wiem, może piszcie w komentarzach, czy chcecie na przykład serię taką zwykłą z Minecrafta, czy na przykład jakąś fabułę z jakąś osobą nakręcić, albo na przykład Skyblocka mogę, albo jakieś escape'y z wami poprzechodzić, jeżeli macie jakieś serwery albo coś, co mi to obojętne. No ale co ja wam teraz o tym mówię? Jedziemy z tym koksem. Yy, zebrałem dwadzieścia drewienka i jedziemy. O, dynie, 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 dynie. Będę miał dynie. Yy. Aha. To mój stary te teksturpak. No niestety. Dobra. To są dynie jak coś. Nie. Potem go zmienię. A zresztą, czekajcie, zaraz wracam. Dobra, już jestem i jest wszystko ok. No. Hmm. Wiecie co? Chyba będzie lipa, bo jak robiłem cięcie, to nie wyłączyłem yy, tego. No. Audacity. I może głos się spóźniać. Mm. No bez jaj będzie tak dalej. Uuu, lipa, lipa. O, trzcina będzie. Dobra, trzcina nam się przyda. Dobra, jedziemy dalej. Owieczki, owieczki. Owieczki, biedne owieczki, trzeba je zabić. Musicie mi dać wełnę. Ej. O. Tu jest wełna. I tu. I teraz prosiaki zarżniemy. Dobra. Jeszcze tutaj. I szukamy nowych terytoriów. Bo ja nie chcę na śniegu żyć. No co widzę dookoła jest śnieg. Albo piasek, albo śnieg. Uuu, fajna góra. Tylko że śnieg, no kurde.
Ale, ale, ale fajne. Ja tam idę. Ja tutaj będę mieszkał. O, trudno, że śnieg. Jakoś damy radę. Ale fajne. Ale bym się ucieszył, jakby za tą górą nie było już śniegu. No dobra, to wbijemy tam na górę. Jak alpinista. Będziemy się wspinać jak szczyt na... Nie. Będziemy wspinać się na szczyt jak alpinista. O. O, widzę, tam nie ma śniegu chyba. O. I... I czy się rozczaruję? Tak, rozczarowałem się. Jeszcze tam dalej możemy biec. Biegnąć, biec, biegnąć, nie wiem. Um, uuu, kurwa. Um, kurde, teraz na wszystko zobaczę, to przypomina mi Slendera. Uff. No dobra. Miesza z tym. Tutaj tak. Tutaj tak. Tak. Aha. No, kurde, fajnie. Tylko czy ja, jak ja zejdę? O. I w dół. Pamiętajcie, nigdy nie kopcie pod sobą. A można tutaj. Dobra. Zbijamy na dół. I się prześpimy, bo zaraz to będzie nasza pierwsza nocka. Ostatni schodek. Uuu. Jaskinie. Jak tajemnica. Wągiel. Wągiel, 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 wągiel. Wągiel, wągiel, wągiel. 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 A jest żelazo. Proszę pana. Żelazo. Dobra.